Witam, ja jestem Risset Balowy, a ze mną jest xdlurcinhoxd.
Siema.
Ja. <laughs> No, w tym odcinku będziemy... Właściwie to, co mieliśmy w tym odcinku zrobić, to już zrobiliśmy. To gdzie sugerujesz jechać?
To zaraz wychodzimy z serwera.
Co powiedziałeś?
To wychodzimy z serwera.
Co wychodzimy? To może ja uszkodzę ten samochód i zrobimy to, co mieliśmy <laughs> zrobić.
Nie, na samoloty bo mieliśmy chyba, nie?
A, no bo tak, bo ty jeszcze nie zdałeś, zapomniałem.
Nie, stałem już.
Zdałeś?
No.
No to gice z Bambo.
<laughs>
Dobra, to...
Nie znałem, ja bym nie stał. <laughs>
No. <laughs> Wow, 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 wow.
Wow!
<laughs> Co za drift.
Drift, fuck, kurda.
Mam nadzieję, że to nie policja stała. Szyb.
A jak coś jest, ja jestem jednym z profesjonalistów e, latania samolotem.
Mhm, testowaliśmy wczoraj.
Jak chcecie, to możecie zamówić mnie, to aż sam.
<laughs> Zip. O.
<laughs>
O jak.
Kurwa.
Jak miło, że otwierają.
<laughs> To tak, ja jechałem, nie?
Czekaj. Zaparkuję w jakimś <laughs> dozgonnym miejscu.
No.
Zaciągnij ręczny.
<laughs> Jak?
No tak, oboje nie zamknęliśmy drzwi.
No?
No.
<laughs>
Dobra, chodź. Zobaczymy, jaki jesteś wirtuoza.
Gdzie tu jest to?
Tam.
Piękne za dobrze za tobą?
No. <laughs>
<laughs> Gdzie kręcił?
No raczej nie inaczej. No i wiesz, musisz najpierw zatankować. Bo nie polecisz.
Nie, jak nie?
No to poleć bez zatankowania.
No właśnie, <laughs> muszę wziąć sobie spadochron. <laughs>
Całe szczęście. Nie polecisz, no patrzcie, no. Patrz, nawet do góry nie chce podnieść się. <laughs> Ziup, ziup.
Oj, ja ty! Oj!
Ty chyba nie zniszczyłeś yy, tego paliwa, co? Bo będziesz, bo będziesz dostawał dziewięć.
Nie.
A tak to trzydzieści jest. U, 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 u.
Kurda!
E, połowę baku ci radziłbym.
Bo wtedy będzie
Nierówno.
ciekawie. Dobra, polatam. <laughs> Polatam trochę za tobą.
<laughs>
Zobaczę, jak ty latasz. To ty...
O kurwa!
No co ty robisz, no?
No kręcą tą strzałkę!
To ja też tam mam strzałkę.
Tylko gdzie ona jest? Gdzie jest to kółko?
Nie wiem. Nie, ty gdzieś indziej chyba.
<laughs>
Praca nie męcząca. Mam nadzieję, że trafisz te kółko, nie?
Tylko ja w ogóle tego kółka nie widzę, no.
Gdzieś tam pewnie jest. Mhm. Jak ci się lata?
Jest, mam, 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 mam.
Coś mnie laguje. Trochę. No co jest?
Kurwa, nie trafiłem!
Fucking shit! No właściwie to... Daleko jeszcze do tego kółka. Bo mnie już się nudzi.
Ja mam nad, ja mam nad pustynią. A to co, kurwa?
No ja jestem nad jakimś mostem.
Jakie zdjęcia robią, co? <laughs>
No. Bo to jest samolot, który robi zdjęcia.
O jedę. Żebym się przestraszył.
<laughs> Głośniej słuchaj tej muzyki. No nie, nie lubię tego miejsca, bo zawsze nie trafiam.
O jedy!
Coś mi kurde laguje, no.
A no tak, przecież ci spamowałem.
Hm. pięćdziesiąt gier włączyłeś. O!
sześćdziesiąt euro zarobiłem.
Jest. A ja dwadzieścia siedem, niby dlaczego?
Uderzyłeś we mnie.
Hmm. A ty jak nie masz obrażeń, to nie do... Powinieneś mieć też. Fucking shit, co jest?
Ja nie, nie, nie mam takich obowiązków. <laughs>
Hmm. Autorytet mi bardzo dobry <laughs> robi.
A wyciągniesz się na tym filmie, nie?
Co mówisz?
To poprzesz się na tym filmie dosyć.
No strasznie.
Na razie widzę słabość.
No bo jeszcze nic nie nagrałeś z Spy Life'a.
<laughs> Muszę chyba zacząć ten. No, yy, robić yy, symula <laughs> symulatora farmy dwa tysiące piętnaście multiplayer.
<laughs> No. Będzie kupywał. Odmyślił się, że G T A pięć nie kupi, a kupi L S piętnaście.
Oczywiście, żebym wolał G T A pięć. Na mój wspaniały komputer.
Nic z tego. Nie, we, nie weszłoby ci.
Wiem. Może se kupię. Niedługo może nas spotkacie <laughs> we dwójkę. No gdzie to jest? Kurde no. No tam.
To jest głównie nisko, nie? Dosyć.
Tak. Mam nadzieję, że trafię. Jeszcze... Ta, fajnie, super.
No kurna, drugi raz nie zrobiłem. Ile już wjechałeś kółeczek?
Jedno!
No zaraz trzecie będę. Co ty chciałbyś idzie?
Eee, właśnie <laughs> zawaliłem drzewo.
<laughs>
Aha.
Ja to kurta w kółeczko latam.
Ty co, to ten niewidzialny samochód?
<laughs>
Mhm. Szkoda mi kasy teraz na paliwo, które wydałem.
Dużo nie poszło.
Tak.
Jest kolejne trzydzieści.
Spróbuję tu wystartować. Dupa!
<laughs>
Zaraz znajdę się w wodzie. Aha.
Ja muszę sobie na helikoptera zrobić, bo na helikopterach chyba lepiej jest.
Tak. E, mam problem. <laughs> Wpadłem do wody.
<laughs>
Przylecisz po mnie do San Fierro?
Jest to teraz... Nie wiem. <laughs> Flint kąty.
<laughs> Mam problem.
O kurde, to jest las!
Ja w ten las właśnie chyba trafiłem.
<laughs>
No to mamy problem. Bo tutaj się nie da wejść.
O! Przejechałem las.
Przeleciałeś.
I uważaj, że jest to zajebiste.
Nie?
<laughs> Od...
O Jezus, można wejść na górę.
No ja jestem przy San Fierro i co?
No i teraz poczekaj na mnie. Wyląduj na lotnisku.
<laughs> To obowiązkowe.
No raczej. Tylko poczekaj, aż yy, pójdę na pas startowy, to zobaczymy, jak ty ładnie lądujesz. Już jestem koło niego, to możesz lądować. Nie wiem, z której strony będziesz lądował, ale... O, leci! <laughs>
<laughs>
Co za wariat! <laughs> Jakie ładne wylądowanie, nie no. Chyba pierwszy raz. Eee, no szacunek ludzi ulicy. <laughs> To teraz...
Czy ty jesteś?
Tutaj naprzeciwko siebie.
To niebieski?
Nie, no tak. No to, to na pewno mi nie stać.
<laughs>
Tutaj.
A, to ty jesteś w samolocie jesteś.
Żebyś widział, jak ty ładnie wylądowałeś.
Wiem, wiem. Nauczyłem się.
Od mistrza!
A, od Rokeza.
Akurat.
Ale nie, Rokez umie dobrze latać.
On?
No.
No ja widziałem, jak wystartował, to od razu pan.
<laughs>
A patrz, patrz na tego, patrz na tego na dole! Na dachu wylądował.
Gdzie?
Mm. Wleć mi w te moje kółko.
Shake, shake.
<laughs> Jakie lagi mam, no! Miałem kompa.
Też...
Też masz takie lagi?
No też mam trochę takie. Pewnie przez twoje nagrywanie.
<laughs> No ciekawe jak.
<laughs> Kurwa, trafię. Kurwa, jeszcze skały są.
Będziemy gdzie leci. Ty, jak będziemy koło mojego kółeczka, to weź ten.
Kurwa, nie trafiłem.
Yy, R. <laughs> Co to w ogóle tutaj jest?
Kółka tu mam. To jest e, na kartę pływacką, jak się nie mylę, nie?
Ejdź. No. Zdawalność zerowa. <laughs>
Kurde, nie trafiłem.
Ej! Panie!
<laughs>
Powiedziałbym coś, ale nie mogę, no.
Dobra, już wiem. Kurwa, za blisko.
Leć, bo już... Ja pi... Ech.
Tera, tera, tera. Nie no, kurwa! Jaki szał.
Jejciu, dobrze, że nie widzę tego kółeczka.
<laughs> Normalnie milimetry.
Ten serwer to jakiś lagujący jest.
Dużo ludzi. So, za samego neta masz.
A czy ja w ogóle powiedziałem na początku, co to za gra jest?
<laughs> Nie.
No to teraz to powiem.
<laughs>
Nie wiem. <laughs>
Ale po co ty teraz to będziesz mówił, jak to i tak do tej minuty nikt nie dojdzie.
Racja. To zakończamy.
<laughs>
<clears throat> No. Lecisz.
No tak?
Lecisz.
A i nagrywasz jeszcze?
No a co?
Aha.
Wyląduj tak ładnie. To wtedy skończę.
<laughs>
Tak jak wtedy. <laughs>
Dobrze, tylko wolę od tamtej strony więcej miejsca będę miał.
No to myślę, że się podobało. Prawda? Ugh. O, jak ładnie. No to żegnają się. <laughs> xdlurcinhoxd i Risset.
<laughs> Siemano.
Narazka.